Przyglądając się nowej strategii Microsoftu, zwłaszcza jeżeli chodzi o nową generację konsoli Xbox, mam wrażenie, że zaoferują nam raczej produkt z półki premium, oferujący lepszą jakość, lepszą wydajność, ale za wyższą cenę, czyli produkt raczej dla hardkorowych graczy Xbox. A co dla casuali? Xbox Game Streaming. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony MADz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie głównie Xboxowi nowej generacji, ale nie tylko. Poruszymy temat Xbox Game Streaming oraz współpracę Microsoftu z firmami zewnętrznymi jak Asus, Lenovo czy M S I, a może ktoś jeszcze. Dobrze, może zacznijmy od nowej generacji konsoli Xbox. Już pewnie słyszeliście wiele przecieków, informacji na temat potencjalnej specyfikacji tej nowej konsoli, która podobno ma się ukazać około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, raczej pod koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, może dwa tysiące dwudziestego ósmego, zobaczymy. W każdym razie ten sprzęt ma być podobno całkiem nie najgorszy, w sensie ma to być raczej konsola mocniejsza niż słabsza, ale pewnie też nie będzie tania. Ja <laughs> oczywiście lubię śledzić wiele kont na Xie fanów Xboxa i część, no trochę, że tak powiem, się zagalopowało, bo zaczęło mówić o Xboxie bez żadnych ograniczeń. Wiecie, prawda jest taka, że każdy sprzęt ma jakieś ograniczenia, więc tutaj bym raczej nie używał takich sformułowań, ale wydaje się, że nowa konsola Xbox będzie raczej z tej półki premium, czyli i to nawet nie chodzi o jakość wykonania. Wydaje mi się, że specyfikacja będzie na tyle ciekawa, że mam nadzieję będzie warta tych pieniędzy, które no, Microsoft widać stawia generalnie raczej na taki układ, że nie chcemy już do końca, nie zależy nam nie wiadomo na ilu sprzedanych konsolach, bo jakby im zależało, to by no, promowali Xboxa Series S na przykład bardziej, a w ogóle go nie promują, więc widać, że już na ilość nie idą, no a z tą jakością to będziemy <laughs> musieli poczekać, zobaczyć, jak ta nowa konsola będzie wyglądała, jak się będzie prezentowała, jaką specyfikację finalną będzie miała. No, chociaż jak patrząc po Xboxie Series X, no to nie można powiedzieć, że to jakaś kiepska konsola jest, nie? E, wiadomo, mieli problem z tymi narzędziami i optymalizacją, jeżeli chodzi o początek tej generacji. No ale teraz Xbox całkiem nieźle, Xbox Series X, X się całkiem nieźle prezentuje w grach. Oczywiście ma swoje ograniczenia, tak samo jak i PlayStation pięć, zresztą nawet PlayStation pięć Pro e, pokazuje swoje ograniczenia, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o procesor główny niestety. E, ale To jest pierwszy filar, że tak powiem, i chyba może niekoniecznie najważniejszy, ale w miarę ważny, jeżeli chodzi o tą nową generację sprzętu, czyli całkiem mocna, wydajna konsola, taki produkt premium za niemałą cenę, czyli pięćset, pięćset dolarów na pewno nie będzie kosztować, chociaż nie sądzę, żeby aż tysiąc, bo niektórzy krzyczą o tysiąc dolarów. Nie mówię nie, nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, co się będzie działo, ale no mam nadzieję, że może pójdą po rozum do głowy i tak siedemset osiemset dolarów, myślę, że jeszcze za taką konsolę premium byłoby do przełknięcia. Zresztą popatrzcie na PlayStation pięć Pro, tak? No nikt nie płacze aż tak bardzo z tego powodu. Zresztą teraz to, co się dzieje z cenami Xboxa Series X, no to tym bardziej, no jak już teraz Xbox Series X kosztuje sześćset pięćdziesiąt dolarów, a ta wersja tu dwa, dwuterabajtowa podobno nawet osiemset, no to za nową generację siedemset czy osiemset dolarów nie wydawałoby się już tak strasznie dużo. Zresztą, szczerze powiedziawszy, ci bardzo oddani fani Xboxa i tak pójdą, kupią. Ja za dobry sprzęt na pewno bym zapłacił, zwłaszcza jeżeli ten sprzęt będzie mi oferował dostęp do tych wszystkich gier, które kupiłem przez lata i mam, i miałbym dzięki temu dostęp i pewnie lepszą wydajność, więc yy, za taką cenę do trzech tysięcy myślę, że na pewno bym rozważył. W każdym razie yy, to jest jedna sprawa, to jest yy, konsola, premium taki device, bardziej dla hardkorowych yy, graczy, który w pewnym sensie wyznaczałby trendy i jakiś standard, bo to głównie chodzi mi o specyfikację, bo drugim filarem tej, tego, nie wiem jak to nazwać, ekosystemu nowej generacji, może tak to nazwie, e, nazwę, mm, będzie współpraca z firmami typu Asus, Lenovo i T P, czyli coś, co już widzimy teraz, gdzie Microsoft współpracuje z Asusem przy tym Asusie Xbox R O G Ally i R O G Ally X, czyli dwie, dwa, dwie maszynki przenośne z jakimiś tam standardami Xbox. Oczywiście to nie jest pełen Xbox, bo nie ma wstecznej kompatybilności, nie obsługuje wszystkich gier z Xboxa, tylko część dzięki Play Anywhere, ale to jest taki pierwszy krok i ta nowa generacja jeszcze się nie zaczęła, bo co według A M D ma się dzieć, dziać w przyszłej generacji, a ma się dzieć, dziać to, że A M D będzie produkowało różnego rodzaju chipy, może inaczej. Yy, będzie produkować różne modele chipu opartego na tym Xboxie nowej generacji, tak? Czyli będzie ten, to urządzenie premium, ale będą też no, zgodne z tym właśnie standardem Xboxa inne urządzenia, inne procesory A P U, które będą montowane też w innych urządzeniach, jak na przykład za dwa trzy lata w nowych urządzeniach przenośnych od Asusa, Lenovo czy tych innych um, urządzeniach, prawda?
Więc dzięki temu na przykład taki, nazwijmy to Asus R O G Ally X nowej generacji, już nie tylko będzie miał przycisk Xboxa na, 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 na konsolce, ale też będzie miał wsteczną kompatybilność i kompatybilność z grami z Xboxa, więc to będzie już taki z punktu widzenia gier software'owego, no, no właściwie no Xbox, bo będzie obsługiwał gry z Xboxa. Więc oczywiście wszystkie te urządzenia będą no, działały na zmodyfikowanej nowej wersji Windowsa dwanaście pewnie, więc ma to sens. Także to jest drugi filar i to będzie dla osób, które niekoniecznie będą chciały inwestować aż tyle pieniędzy w ten sprzęt, albo po prostu będą chciały mieć sprzęt innego rodzaju. Może te firmy zewnętrzne zaoferują nam też i mocniejsze modele Xboxa, nie wiadomo, ale za większe pieniądze. Fajnie by było w sumie takie customowe Xboxy podkręcone, które będą miały, które by oferowały lepszą wydajność, czemu nie? Ale no zobaczymy, jak to będzie. I jest trzeci filar i to jest akurat dla osób, które niekoniecznie chcą inwestować w sprzęt, niekoniecznie są zainteresowane w ogóle nawet kupnem Xboxa, albo no może i by kupiły Xboxa, ale tańszego, ale z drugiej strony Xbox im może im powiedzieć, słuchajcie, a po co wam w ogóle Xbox, kiedy nie chcecie wydawać tych, tych pieniędzy, interesuje was bardziej Game Pass niż cokolwiek, więc zamiast kupywać Xboxa serii S, to po prostu z, wykupcie subskrypcję Xbox Game Pass, będziecie płacić te dziesięć czy piętnaście dolarów e, miesięcznie, no to wychodzi pięćdziesiąt czy tam czterdzieści czy sześćdziesiąt dolarów, e, przepraszam, polskich złotych w Polsce i zamiast kupowania sobie kolejnego sprzętu, to po prostu będziecie grać na przeglądarce, a wiele teraz nowych telewizorów i tak obsługuje Xbox Game Pass i T P, tą aplikację, więc wystarczy, że będziecie mieli kontroler i podłączycie się go sobie do telewizora i będziecie mieli konsolę na, na telewizorze. Wystarczy oczywiście, że będziecie mieli w miarę dobry internet. Z tym internetem teraz jest coraz lepiej, z-, zwłaszcza tutaj w Polsce, Europie. Nie wiem, jak to w Stanach Zjednoczonych wygląda, więc to też jakaś opcja. I dlatego między innymi Microsoft tyle pieniędzy, czasu inwestuje właśnie w rozwój um, Xbox Game Streaming, bo ten game streaming im po prostu rośnie. O ile sprzedaż konsol spada, to akurat w tym segmencie z roku na rok jest cały czas dwucyfrowy wzrost. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym wideo wczoraj, nie wiemy dokładnie, jaki to jest wzrost niestety, no ale dwucyfrowy, no to miejmy nadzieję, że no nie najgorszy. Więc wiecie, tak wygląda, mi się wydaje, przyszłość Xboxa, czyli Oddani fani Xboxa nadal będą mieli swoją konsolę. Widać, że będzie to raczej urządzenie premium. Nie sądzę, żeby Microsoft kogokolwiek zmuszał od razu do przysi-, do przesiadki na ten sprzęt, bo jeszcze przez długi czas Xbox Series X będzie wspierane, Xbox Series S moim zdaniem już tak średnio. Myślę, że jak już wyjdzie nowa generacja, to pewnie dewelop-, de-, deweloperom zostanie powiedziane, słuchajcie, no aby na Xboxie Series X działało jeszcze przez jakiś czas, a S no to już niekoniecznie. Takie jest moje zdanie, bo to wiecie, już jak jest nowa generacja, to, że tak powiem, stara generacja już nie zawsze musi być aż tak bardzo wspierana. Chociaż no, z punktu widzenia ilości użytkowników wielu deweloperom i tak się będzie opłacało inwestować w optymalizację pod Xboxa Series S, jeżeli chodzi o ten okres przejściowy. Później oczywiście już nie. Więc yy, no, tak to wygląda moim zdaniem. Yy, Jestem ciekawy tylko, czy Microsoft w ogóle będzie zainteresowany, że tak powiem, takimi upgrade'ami tych chipów. Zakładam, że tak, bo wiecie, to jest tak, że A M D co dwa lata wypuszcza, czy co dwa, trzy lata mi się wydaje, nową generację sprzętu i o ile, no nawet jak popatrzymy sobie na przykład te urządzenia od Asusa, Asus właściwie co roku wypuszcza nowy jakiś model, tak? Albo co dwa lata przynajmniej, ja już nawet nie wiem dokładnie, bo jak była ta, jak była ta seria Z X Z jeden Extreme, to najpierw wypuścili słabszy model, potem wypuścili ten mocniejszy, tą wersję X, czyli właściwie co roku dostawaliśmy nowy sprzęt. No teraz dostaniemy dwa naraz, ale widzicie, jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, wypuszczą teraz te konsolki R O G A, Xbox R O G Ally i Ally X, oparte na, na dwóch różnych modelach właściwie z tej samej linii procesorów Z dwa i Extreme. Więc za dwa lata, jak wyjdą te nowe procesory, które już pewnie będą oparte w pewnym sensie i zgodne z technologią Xboxa, znaczy to nie jest technologia Xboxa, ale wiecie, o co mi chodzi, no to za dwa lata znowu dostaniemy pewnie dwie właśnie konsolki od Asusa i może innych też firm właśnie oparte o te chipy, a potem za kolejne dwa lata pewnie znowu będzie odświeżona, będą odświeżone wersje, więc wydaje mi się, że ogólnie przyszłość z punktu widzenia takiego, że tak powiem, generacji, wydaje mi się, że to taka ostatnia typowa, taka prawdziwa generacja, jeżeli chodzi o, o Xbox. Potem już będą po prostu upgrade'y. Takie jest moje zdanie. Tak to wygląda z mojego punktu widzenia. Jak to, jak to będzie w przyszłości, to się jeszcze okaże oczywiście, ale, ale wszystko wskazuje właśnie na to, więc tak.
Tak się zapowiada ta właśnie przyszłość nowego Xboxa. Całkiem ciekawie, szczerze powiedziawszy, jeżeli miałbym rozważać wszystkie plusy, minusy, to osobiście wolę, żeby ten Xbox, nawet jeżeli za lat ileś Microsoft planuje przestać w ogóle pracować, wypuszczać swój sprzęt, to przynajmniej wiem, że dostęp do tych gier, biblioteki gier nie utracę, że ekosystem Xboxa jako taki dalej będzie rozwijany, no bo Microsoftowi, Microsoftowi dalej zależy na budowaniu platformy jako takiej, tak? Czy ta platforma w przyszłości będzie oparta o streaming, czy yy, współpracę z, z firmami zewnętrznymi, yy, to już jest drugorzędna rzecz, tak? Ważne to, że przyszłość, w przyszłości będą nowe sprzęty, będą, będzie wsparcie i dla gier, i dla tych wszystkich kont Xboxa, czy będzie jakaś synchronizacja między Windows Store, Microsoft Store i Xbox Store, tego nie wiem, może połączą te dwa, dwa sklepy, chyba to miałoby największy sens, szczerze powiedziawszy. Więc zobaczymy, jak ta przyszłość będzie wyglądała, oczywiście jak będziemy się z czasem, jak się będziemy dowiadywać więcej informacji na ten temat, oczywiście nie omieszkam Was o tym poinformować. A na dzisiaj to chyba tyle, dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!